Tak.
Dobra, włazimy, trudno. Zaraz pad... No i ja!
Tata, slajmy są w jaskini, nie w netherze. Tata, tata, a ma. Pokonana. Idziemy do tego portalu.
Dobra, jak tu teraz zeskoczyć? Misiek, zrywaj się stąd.
Cześć widzowie. Witajcie w, kom- w kolejnym odcinku na naszym kanale. Strony Filip i jego tato.
A jego tato?
Tak.
Filip jest zmęczony czy nie?
Nie.
Gramy?
Tak.
To widzowie, siemanko, gramy. Przechodzimy na drugi tryb. Nowy świat Filipa. Cyku, cyku.
Survivor.
Dobra, tu nam się tak, przetopiło się nam złoto, ale mało tego złota, Filip. Musimy, musimy, Filip, jeszcze pójść normalnie. Wykopać jeszcze coś.
Bo tam jest dużo tych pingwinów, prawda?
Prawda, to łóżko nam jest niepotrzebne na razie.
A, a jest tam, tam tak dużo jak, jak w Minecraft Legends? Tak dużo jest?
Pinglinów?
Tak.
Ciężko powiedzieć. Czy bierzemy złote jabłko do netheru? Może nam się przydać, nie?
Tak.
Dobra.
Złota marchewka też, co?
No to raczej na pewno. Tu gdzieś mieliśmy patyki.
Tata, a,
Potrzebujemy kilof nowy.
tata, ale możemy zrobić sobie złoty miecz, widzisz?
Ja wiem, ale potrzebujemy złoto, żeby z pinglinami handlować. Rozumiesz?
Nie walczyć.
Nie!
Co?
Im to rzucimy. Zamurujemy ich i będą nam wyrzucać jakieś tam rzeczy, wiesz?
A to wtedy musimy...
Możemy spróbować to zrobić zaraz. Dobra, zaryzykujemy. Tylko weźmy sobie jeszcze jeden kilof, zróbmy. Tak. Żeby był. W razie czego. Nie?
A, ale tata... A, ale jak mamy osiem złota, to co tam możemy zrobić sobie złotą zbroję. Ale my, my, my nie chcemy wykorzystywać tylko złota, prawda?
Szczerze, to ci nie powiem, że nie wiem, co chcemy wykorzystać, a co nie. No ale dobra. Skoro jest taka chęć u Filipa, to idziemy do Netheru.
A te, a od razu?
No właśnie nie wiem, zaraz się zastanowię.
Zobaczmy, jaki my tu mamy poziom. F trzy, sześćdziesiąt dwa i pół. A na minus szesnaście jest złoto, Filip. Dawaj, wracamy jeszcze na chwilę do jaskini.
A do netheru jest miejsce.
No dobra, idziemy.
Idziemy.
Trudno. Jak zginiemy, to zginiemy.
Dochodzimy.
Kurde belek, a jak zginiemy?
No, nie bój się.
A jak padniemy od razu?
Dobrze, no.
Dobra, ja się boję. Cykam się. Ty się cykasz?
Tak.
Dobra, włazimy. Trudno. Niech się dzieje wola nieba. Mam nadzieję, że nie... nie...
Ciągnęło nas. Jesteśmy w netherze. Gdzie są pigliny? Gdzie są one? Gdzie są te pigliny? Nie ma ich.
Co to?
Hmm. Chodzimy, jesteśmy w tym ne-
Lawa!
O, o. A są tata pigliny? Nie ma ich.
Nie ma, bo myśmy się gdzieś wyryspili w jakiejś czarnej dziurze. Ale lipa.
A czemu tata nie ma piglinów? Jesteśmy w netherze, tak?
Poczekaj, zapiszmy sobie koordynaty. Gdzie jest ten nasz portal? Bo jak my tu wpadniemy... Portal nether. Minus sto dziewiętnaście na osiemdziesiąt dwa na jedenaście. Dobra. Jesteśmy w netherze. Powiem ci, że ja się tu cykam trochę. Ja się tu trochę cykam. Wszędzie lawa.
A gdzie są pigliny? Gdzie one są? Tata, gdzie są pigliny?
Nie wiem, Filip, ale mam nadzieję, że, że na razie ich tu nie będzie. Zbudujmy sobie tu jakiś, jakieś w miarę, zabudujmy tą lawę. Zróbmy sobie tu jakieś takie bezpieczne miejsce wkoło tego portalu, żebyśmy się zaraz nie... Wiesz, co z nim zrobili zaraz, nie?
Tak.
Byśmy zaraz do lawy nie wpadli, bo tu nawet nie mamy wiadra z wodą.
To nie, żeby zamienić to obsydian. I potem tata, a, a jak będziemy jeli wodę, to, to wtedy zdobędziemy obsydian. No i może jest, tak zrobimy. Tata, odwróć się, chcę zobaczyć na twoje na portal. No i wszystko działa.
Tam jest jakieś wyjście, nie?
Tak.
No ale dobra, i tak czy siak musimy tutaj skończyć tą budowę naszą.
Ja się troszeczkę cykam, a ty?
Troszeczkę.
Tata, na razie nie ma pingwinów, tak?
Nie ma.
A gdzie są pigliny?
Nie mam pojęcia.
Wtedy są pigliny, a gdzie one są? O nie, weszliśmy za przypadek. Tata, ale, ale weszliśmy za przypadek do portalu, prawda?
No przez przypadek.
A jak wejdziemy i się tepniemy, to, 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 to już teraz wejdziemy do portalu, tak? Czy nie? O, o. A gdzie są pigliny? Nie widzę ich, a ty patrz, to, to jest potwór z netheru.
Co to jest?
Tata tylko.
<laughs> Tylko!
Tak.
No i co? A my tu nie mamy nawet żadnej pochodni, Filip. Bo tu jest ciemno, nie?
A co? Tak.
No i co teraz?
No i co teraz?
Jak my nawet pochodni nie mamy, żeby zapalić? Nie przemyśleliśmy tego.
O, o.
Przemyślałeś to?
Tak.
No i co? Gdzie mamy pochodnie?
Nie, nie mamy. Nie bój się, damy, damy radę bez pochodni.
Na pewno.
A gdzie są pigliny? Nie widzę ich, a ty? O nie, to ten potwór z netheru.
A co on nam zrobi? On nas zje, czy co?
Może nas zjeść. O, tata. O, o. Pa, rozwaliłeś go.
No, jest więcej mniejszych teraz.
Nie próbujcie nawet. Ech. Ma, a mas?
Patrz, ile ich teraz jest.
O, o. Mamy ich zwalić. Jak jest, jest tak dużo portalów.
Nie wiem, ale one chyba nam nic nie zrobią.
A co oni nam nie zrobią?
Nie wiem, Filip.
Ha.
Ja nigdy nie byłem w netherze.
Ja też nie. A tata, a czemu tu nie ma syn? Myślałam, że tu będą piliny, a ich nie ma. A ja. Chodź na portal.
Dobra.
Jesteśmy.
Gdzieś tu wychodzimy.
Patrz.
Ale pytanie, czy on nas zaatakuje, bo ja tego nie wiem.
Mus, mus, musimy... A gdzie są jakieś piliny? Patrz, możemy zaatakować tego potwora?
Ja nie wiem, czy on nas zaatakuje, czy nie.
No musimy zobaczyć. O. Szybko uciekamy. O, no. O, o. Szybko, tata. Uderz go. O, no. Uderz go, czy nie? Jedz złote jabłko. I potem z nim walczymy.
Poczekaj, bo ja tu nie wiem, co tu zrobić.
Teraz złote jabłko i do niego. Szybko złote jedzmy. Jabłko.
Ło!
Mam jedno serduszko. Tam jest złote jabłko.
Nie wiem, na razie się skitrajmy.
Mamy,
Powiem ci tak, mamy więcej szczęścia.
mamy więcej szczęścia. Patrz, tam jest jakiś portal. Co to za portal? Gdzie on prowadzi?
To jest chyba nasz.
A musimy zobaczyć. To to jakiś inny portal, czy to ten?
On to ten potwór. Patrz, możemy tam iść.
Są te slajmy, tak? To się tak nazywa?
To nie są slajmy. Tata, tata, slajmy wyglądały jakoś inaczej.
To co to jest?
Tata, slajmy są zielone. Nie takie. Zielone, zielone są. Tata, szybko, bierz mięs i, i walczymy z nim.
O wow, czemu on nas uderzył?
A ja. O, nie. On nas może zabić, tata. Szybko.
Chyba nas nie zabije. Ale musimy go w konia zrobić. Nie, zabija nas. Zarapad... No i ja! Kostka magmy nas zabiła.
O nie. W domu się zespiliśmy.
Dobra, dawaj tu w tej skrzynce. Grzejemy tam z powrotem.
Idziemy z powrotem. A co my padliśmy?
Bo nas kostka magmy zabiła. Czaisz?
A czemu, a czemu to się nazywa kostka magmy? Idziemy z powrotem do nether.
Mam nadzieję, że te nasze rzeczy tam zostały.
A, a, gdzie, a gdzie zbroja?
<laughs> Właśnie. To jest dobre pytanie.
Tam jest nasz kilo.
Kilof zabrany.
A tam jest reszta naszych rzeczy. Kostka magmy. Tata, a, a gdzie jest tata? Tata, slajmy są w jaskini, nie w netherze.
Ty, no co jest grane?
O. Dobre, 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 dobre. Op, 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 op. Dobre, co my, am, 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 am.
Patrz, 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 zaraz padniemy. Kurde! Belek! Kartofelek!
Kurde, belek kartofelek. Idziemy do one... Ja...
O Boże, my w tym netherze giniemy od kost.
Ja chcę, ja chcę iść.
Teraz to musimy szybko iść, żeby nam rzeczy nie wyparowały.
O nie.
O nie, o nie. O nie, bo nas kostki magmy zabijają.
Wygrała.
A gdzie to do pinglinów?
A gdzie jest do, do piklinów? Tere, tere, tere. <laughs> Goro, goro, goro. Soro, soro, soro. Mieliśmy tyle fajnych super rzeczy, co?
Tu no i patrz, ta kostka magmy tu dalej siedzi.
Kostka mamy, kto dalej siedzi. Chyba chce nas pokonać. Topo, ciobo, ciobo. Ty, ty, ty. A tu pyk, ciomy, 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 ciomy. Koro, koro, koro. Ty, ty, ty. O, o. Tara, tara, ta.
No chodź tu.
Chodź tu, Mara. Kostka mamy. <laughs> Tara, tara, ama. Pokonana. Tu jest więcej mniejszych. To jest, to jest uczysz tego netheru, czy nie? Tara, tara, tara. Ty, ty, ty. Nie mamy już.
Czekaj, musimy...
Mhm. Trzy bloki w nether.
Musimy iść po nasze rzeczy, bo inaczej to... Lipa totalna.
Chyba notalna. Toro, toro, toro. Ci, ci, ci. Uciekamy. Ale możemy iść tam na dół, nie boję się, a ty? Idziemy tam na dół, czy nie?
Poczekaj. Złoty hełm, buty, klata, tarcza, miecz do ręki, marchewki tu, to tu,
Musimy się uzbroić, tak?
łuk.
Dobrze, że nasze rzeczy nie przepadły.
Tata Mikołaj płacze.
No, coś tam się dzieje. Kostko magmy, spadaj na drzewo.
Kostko magmy spadaj na drzewo. Patrz, tam jest nasz portal.
Widzę, widzę, nasz portal widzę. I co teraz zrobimy?
Idziemy do tego portalu.
Ale jak?
Oho.
O, o. I teraz jak my tu zeskoczymy?
Idziemy do tego.
Co tu?
Tak?
No raczej nie.
Idziemy do tego portalu.
Czekaj, bo tu kostka idzie. Czy my się możemy tu wkopać łopatą? Ale lipa. W ogóle jaki żeśmy level stracili. Czekaj, bo... Ty to my się tu w ogóle zaraz... O, jeszcze strzała się zmarnowała. Co jest grane?
<laughs>
Czemu to się tu przełącza?
Idziemy do tego portalu. Nie ma co czekać.
Filipku, nie skacz, bo zaraz jak spadniemy, to już całkiem padniemy. Dobra, jak tu teraz zeskoczyć? Ale my jesteśmy słabiaki. Dobra. Może i słabiaki trochę jesteśmy. Ale jak się dobrze pokombinuje, hej, to się zrobi schody. Misiek, zrywaj się stąd.
Szybko do portalu.
Najgorsze jest to, Filip, że straciliśmy tyle życia i tyle wszystkiego, a pinglina żadnego.
Wiesz, co to znaczy?
Tak.
Co to znaczy?
Chcę... Nie ma pingwinów.
Że
Co?
mamy dwa... Ty, a mamy nasze złoto? Patrz, nasze złoto przepadło.
Nie ma go.
Nie.
Nie mamy złota.
No nie mamy. Bo jesteśmy fajtłapy.
A czemu nie mamy złota?
Bo pewnie jak nas zabił, to pewnie przepadło. Możemy całe dwie sztabki zrobić.
A czemu dwie?
Ale możemy za to sobie zrobić chyba złotą marchewkę.
Ile mamy złotych?
Marchewek?
Tak. A,
Niewiele. Dobra, widzowie. Kładziemy się spać. Byliśmy w tym netherze, a nie możesz iść spać.
a czemu?
To trudno. Zapisujemy grę. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Ale
Filip już jest zmęczony, także do zobaczenia w przyszłości. Pa, pa. Hej.